dwudziestego szóstego stycznia w hali widowiskowo-sportowej w Ropczycach odbyło się wielkie święto środowiska sportowego, dziesiąta edycja Powiatowej Gali Sportu, podczas której ogłoszono wyniki plebiscytu na najlepszych sportowców, trenerów, drużyny, talenty oraz działaczy sportowych. Impreza zrodziła się wiele lat temu po to, aby promować aktywność fizyczną i zdrowy tryb życia, ale nie tylko. Jej nadrzędnym celem jest uhonorowanie lokalnych sportowców i działaczy sportowych, którzy swoją ciężką pracą i wieloma wyrzeczeniami dostarczają kibicom wielu emocji i rozsławiają powiat ropczycko-sędziszowski. Galę sportu otworzył starosta powiatu Witold Darłak.
Szanowni Państwo, to niezwykłe wydarzenie zorganizowane z myślą o sportowcach, trenerach, działaczach sportowych, osobach zaangażowanych w życie sportowe, ale jednocześnie wszystkich mieszkańcach powiatu. Pragnę zaznaczyć, że w plebiscycie oddano siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset dwa ważne głosy. To swoisty rekord, szanowni Państwo. Bardzo się z tego powodu cieszę. To między innymi, bo ostatnio chyba było pięćdziesiąt jeden, więc przebiliśmy dość sporo. Rekordowa liczba świadczy o potrzebie organizacji plebiscytu i dzisiejszego przedsięwzięcia. Szanowni Państwo, pragnę też podkreślić, że obecność każdej osoby uczestniczącej w gali jest bardzo ważna. Bardzo za to dziękuję. A fakt, że zgromadziliśmy się tutaj tak licznie, jest wyrazem uznania dla wszystkich nominowanych oraz zwycięzców zakończonego już plebiscytu, których za chwilę poznamy. Życzę Państwu miłego wieczoru.
Podczas gali sportu ogłoszono wyniki i wręczono nagrody tym, którzy zdobyli najwięcej głosów w pięciu kategoriach plebiscytu. Zanim jednak uhonorowano laureatów, na scenie wystąpiła pochodząca z Sędziszowa Małopolskiego artystka Basia Kawa.
Decyzją głosujących w dziesiątej edycji plebiscytu za pośrednictwem portalu R R S dwadzieścia cztery przyznano następujące nagrody. W kategorii Sportowiec Roku wygrał Jakub Róg, drugie miejsce zajęła Katarzyna Żabińska, a trzecie Łucja Zajdel. W kategorii Talent Roku najwięcej głosów zdobył Krystian Pytko. Na drugim miejscu znalazł się Arkadiusz Galas, a na trzecim Marta Broda. Decyzją głosujących trenerem roku został Tomasz Cynarski. Drugie miejsce w tej kategorii zajął Maciej Leś, a trzecie Michał Bochenek. W kategorii Działacz Sportowy Roku wygrał Maksymilian Medygrał. Drugie miejsce zajął Łukasz Chmiel, a trzecie Arkadiusz Fornek. W kategorii Drużyna Roku najwięcej głosów zdobyli Alter Eco Majbut Bystrzaki. Na drugim miejscu uplasowała się drużyna L K S Pogórze Wielopole Skrzyńskie, a na trzecim Marba Sędziszów Małopolski. Wszyscy laureaci plebiscytu odebrali statuetki, a także nagrody finansowe. Za pierwsze miejsce przyznano tysiąc dwieście złotych, za drugie dziewięćset, natomiast za trzecie siedemset złotych.
Przyznana została również nagroda specjalna kapituły w wysokości tysiąca dwieście złotych dla Grzegorza Drozda. Po raz drugi przyznano też specjalną nagrodę starosty o wartości tysiąca dwieście złotych. Otrzymał ją Ryszard Prokop. Spośród głosujących w plebiscycie tradycyjnie wylosowany został kupon, którego szczęśliwy właściciel otrzymał siedemset złotych. Wzorem poprzednich edycji wylosowana osoba została o tym poinformowana telefonicznie podczas gali sportu.
Halo, dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. Jerzy Frąckowiak, prowadzący, tak się składa, galę spo... Przepraszam, pa, pani żartuje sobie ze mnie teraz? Pani Jolanto? Jeszcze raz? <laughs> Wolne żarty, proszę państwa. Pani Jolanto, proszę tym czerwonym dywanem tutaj do nas, dobrze? Nie będziemy nabijać impulsów. Pani Jolanto. Przepraszam, to, przepraszam, Jolanta Hot osiemdziesiąt to pani, małpa gmail kropka com? Szaleństwo, proszę państwa.
Pierwszy raz w historii gali się zdarzyło, że osoba, która brała udział w losowaniu, jest na sali. Więc gratuluję. Została pani wybrana spośród siedemdziesięciu ponad jeden tysięcy karteczek. Bardzo mi miło jest i przekazuję ten, ten bon.
Pamiątkowe zdjęcie oczywiście. To jest, proszę państwa, moment, który na pewno przejdzie do historii, bo tego jeszcze nie grano, że podczas gali my sobie dzwonimy, a... Przepraszam, pani nie rozmawia przez telefon podczas gali sportu? Jest mało interesująco? Szaleństwo, proszę państwa. Pani Jolanto, Jolanta hot osiemdziesiąt małpa gmail kropka com. Bardzo serdecznie gratulujemy.
W kolejnej części gali Kazimierz Moskal wręczył grawertony związane z klasyfikacją polskiego sportu młodzieżowego, budowaną corocznie przez Instytut Sportu. Wśród wyróżnionych znalazły się kluby, które zdobyły największą ilość punktów dla powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Powiat w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zajął w województwie podkarpackim wysokie czwarte miejsce. Tegoroczną galę sportu uświetnił występ Delfiny i Bartka, zwycięzców piątej edycji programu Mam Talent.
Gala Sportu została zorganizowana przez powiat ropczycko-sędziszowski przy współpracy z Zespołem Szkół Agrotechnicznych imienia Wincentego Witosa w Ropczycach.